Dla mnie zawsze święta były magiczne, dlatego że jak każde dziecko zawsze bardzo lubiłem ten moment zasiadania przy stole, otwierania prezentów.
Przede wszystkim choinka i dużo prezentów. To takie bardziej wspomnienie z dzieciństwa.
It's an important time to just catch up with people you just haven't seen for a long time.
I trochę wszyscy zapominamy o troskach dnia codziennego i świętujemy, i jesteśmy razem i to jest super.
Super ciepły czas dla rodziny, dla własnej radości. Odpoczynek z kolendami. Stół wigilijny, on się oczywiście zmienia, jak cała Polska się zmienia, to i stół się zmienia, ale bez wątpienia karp.
Kasza jaglana z sosem grzybowym.
Barszcz czerwony, barszcz biały i karp.
Kompot z suszonych owoców, różne ciasta, różne ryby.
A na deser też karp.
Dzisiaj te święta zaczynają się kojarzyć jeszcze z jednym bardzo ważnym dla mnie elementem, mianowicie między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem to jest jedyny czas dla konsultanta, kiedy ma rzeczywisty urlop, ponieważ nikt nie dzwoni.
Moi drodzy, chciałbym w imieniu wszystkich partnerów PwC złożyć Wam jak najserdeczniejsze życzenia spokojnych i udanych świąt Bożego Narodzenia. Aby te święta były okazją dla Was spędzenia jak najwięcej chwil w gronie rodzinnym, z przyjaciółmi i znajomymi. Oraz życzę przede wszystkim odpoczynku, bardzo zasłużonego odpoczynku.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!